Okej, poczekamy chwilkę, niech się ludzie...
Tak, Mandziu?
Tak?
A no w ogóle widać Mandisę? Bo tak...
Chyba tak.
Nie, bo się pochwalę.
To co, startujemy. Dzień dobry, cześć, witamy Was serdecznie. Dzisiaj mamy drugi odcinek domowego zoo. Przedstawiam Wam kotiki nasze. Tutaj macha do Was opiekunka Milena i Zola. A, przepraszam, Mandisa.
Mandisa.
Zola była wcześniej, odpłynęła już. A ja nazywam się Paweł, będzie jeszcze dzisiaj w dzisiejszym odcinku drugi opiekun Patryk. Na chwilę go nie widzicie, ale później na pewno się pokaże. O, najazd na Patryka. Słuchajcie, jesteśmy na zewnątrz naszego afrykarium. Tutaj mamy taką strefę, która nazywa się Wybrzeże Szkieletów albo Wybrzeże Szkieletowe. Skąd wzięła się ta nazwa? Od tego miejsca, gdzie one występują w naturze. Ja znalazłem jeszcze stary taki atlas, pewnie dzieciaki macie coś takiego w domu. Pokażę wam, gdzie te zwierzęta żyją na wolności. Tutaj mam taki specjalny wskaźnik. Przy okazji pozdrawiam wszystkich miłośników sushi. Tutaj mieszkają sobie Te kotiki, ale też dużo czasu spędzają w wodzie. Nawet odnaleziono jednego kotika, który odpłynął na 160 km w oceanie, tak daleko był od brzegu, więc to jest taka odległość jak do Katowic na przykład z Wrocławia. Tutaj też właśnie mamy to wybrzeże szkieletów. I jest też druga duża grupa kotików, która zamieszkuje Australię. U nas mieszkają te afrykańskie. Słuchajcie, nie powiem wam, jakie tutaj są państwa. Powiem tylko, że są trzy, na terenie trzech państw afrykańskich. Sprawdźcie sami w domu, jakie to są kraje. Wtedy zapamiętacie na długo, jak się skończy kwarantanna, pojedziecie do Afryki. Zobaczycie takiego kotika na brzegu, będziecie doskonale wiedzieć, co to jest za gatunek. Do nas często przychodzą zwiedzający i często zdarza się też, że mylą dwa gatunki. To jest popularny, bardzo duży błąd. Kotika i fokę. Jak widzą kotika, mówią, że to jest foka, ale to są dwa zasadnicze, są bardzo dwie takie zasadnicze różnice pomiędzy tymi gatunkami. Kotik to inaczej uchatka, ponieważ posiada małżowinę zewnętrzną. Zobaczymy u Mandisy, gdzie jest małżowina zewnętrzna. Widzicie takie uszko wystające? To jest właśnie małżowina zewnętrzna. Każdy z nas też taką małżowinę posiada, także możecie się teraz pociągnąć za ucho, pozwalam. Foki natomiast takiej małżowiny usznej nie mają. Tutaj na zdjęciu zobaczcie, one mają tylko taki otwór słuchowy i foki takie u nas mieszkają w starej części zoo, między niedźwiedziami himalajskimi a panterami możecie znaleźć basen z fokami właśnie. Druga zasadnicza różnica to jest metoda poruszania się fok i kotików, jest zupełnie inna.
Możemy zaprezentować. No.
Możemy zobaczyć teraz.
Mandisa Tarek.
Zobaczcie, że kotiki poruszają się bardzo sprawnie na brzegu. Mają takie płetwy dość długie i na tych przednich kończynach mogą się podnieść do góry wysoko. Natomiast foka, gdybyśmy to zobaczyli, ona pełza. Bardziej to wygląda tak zabawnie.
Foka?
I teraz Mandisa nam pokaże, jak spaceruje foka.
Foka?
Właśnie w ten sposób.
Brawo!
Kotik jak płynie pod wodą, wiosłuje tymi przednimi kończynami. Tylne służą mu głównie do sterowania. U foki jest odwrotnie. Tutaj odbywa się u nas codziennie trening medyczny i ci, co byli w naszym zoo, pewnie wiedzą, na czym to polega i po co.
Mamy pytanie, czy kotiki są większe od fok?
Zależy, ponieważ rodzina fokowatych jest liczniejsza niż Uchatkowate i najwięksi przedstawiciele rodziny uchatkowatej to są słonie morskie, inaczej zwane jako mirungi. Ich masa ciała przekracza często 3000 kg, czyli 3 tony. Natomiast największe uchatki ważą około 1000 kg maksymalnie, także jednak nie zawsze jest tak. W naszym zoo akurat samce kotika afrykańskiego są większe od samca foki pospolitej, czyli przedstawiciele, którzy mieszkają w naszym zoo, jednak nie zawsze tak jest.
Ja jeszcze dodam, że zarówno kotik i foka należą do jednego rzędu drapieżnych, natomiast mają kompletnie oddzielną rodzinę i bardzo nam zależy na tym, żeby każdy fan naszej facebookowej strony potrafił odróżnić te dwa gatunki, kotika i foki, bo to jest zupełnie tak, jakbyśmy nie odróżniali tych dwóch gatunków.
Słuchajcie, Marysia pyta, czy kotiki boli, jak chodzą.
Oczywiście, no nie, zależy oczywiście od jakiej powierzchni, natomiast tutaj poruszają się po specjalnym takim betonie wzmacnianym i jeżeli samo poruszanie się fizjologiczne absolutnie ich nie boli, tak? Jakby ich kończyny i przemieszczanie jest przystosowane do tego, żeby się poruszać na czterech płetwach, więc nie sprawia im to żadnego bólu. Natomiast ewentualnie mogłoby, gdyby była jakaś niebezpieczna powierzchnia, ale tutaj nie ma takiej. Nie bój się. Oho.
Może Patryk, chodź jeszcze do nas tutaj. Zapraszamy jeszcze naszego drugiego opiekuna.
To zanim Patryk przyjdzie, pytanie, po co wąsy w ogóle kotikom?
Kotiki posiadają wibrysy, czyli tak wąsy czuciowe, dzięki którym potrafią, zwłaszcza w mętnej wodzie, wyczuwać drgania fal, kiedy ryby pływają w wodzie i one w ten sposób, jeszcze nie widząc ryby, potrafią określić, gdzie się ta ryba poruszała lub w jakim kierunku po prostu płynie i z jaką prędkością. Dlatego wibrysy są bardzo czułe właśnie na takie drgania pod wodą. I w momencie, w którym zobaczą jakiś obiekt, to one się potrafią nimi poruszać. Każdy wibrys posiada po prostu mięsień, który nimi steruje.
Ludzie też posiadają wąsy, oczywiście mężczyźni, dorośli, ale tymi wąsami nic nie czujemy. Natomiast te wibrysy u zwierząt są głębiej osadzone po prostu w skórze. One są mocno unerwione i to jest dla nich taki dodatkowy narząd zmysłu. Tutaj maluch do nas podpłynął. Zobaczcie, jak wygląda. O.
To są zwierzęta takie bardzo lubiące zabawę i nasi opiekunowie przeprowadzają z nimi takie ciekawe treningi. Na przykład uwielbiają taką zabawkę. Nie wiem, czy posiadacie w swoim asortymencie. Pewnie wasze Ringo nie jest tak pogryzione, bo kotiki, dodam, mają bardzo ostre zęby. Może uda nam się je zobaczyć z bliska.
Nie, nie, nie.
Może u małej, co? O, popatrzcie tam.
Tak, mało.
Ona jest bardziej w świetle, lepiej widać. I te ostre zęby, słuchajcie, każdy ząb jest taki zaostrzony mocno po to, aby one mogły z łatwością polować na ryby, prawda? Ryby są śliskie, gdyby miały takie zęby jak my, nasze nie są zbytnio ostre, to wszystko by im uciekało z pyska.
A Ksawery pyta, co jest przysmakiem kotików, a co jest przysmakiem fok.
W naszym ogrodzie foki i uchatki mają bardzo podobną dietę, to znaczy jest ona indywidualnie ustalana pod każdego osobnika w zależności od stanu zdrowia, masy ciała czy raz pory roku. Natomiast żywione są tym samym, mają dostęp do 5 gatunków ryb. Są to śledzie, szproty, gromadniki, duże śledzie atlantyckie powyżej 300 gramów oraz makrele i kalmary. Jeszcze dodatkowo dostają galaretę wieprzową jako przysmak. I jeżeli chodzi o ulubione ryby, no to bardzo przepadają za takimi tłustszymi, czyli na przykład makrela właśnie, czy duży śledź, jednak też niektóre lubią kalmary, na przykład Zuri teraz bardzo lubi jeść kalmary, jest to dla niej przysmak.
Przestań.
Czekamy na pytania.
Głos. Dobrze.
Patryk, opowiedz naszym fanom, ile mamy kotików?
Mamy w tej chwili 5 kotików. Mamy samca o imieniu Nelson, to jest nasz jedyny samiec. Jest największym kotikiem, bardzo łatwo go rozpoznać, bo jest dużo, dużo większy od dorosłych samic. On waży w tej chwili 230 kg. Mamy 3 dorosłe samice, czyli właśnie Mandisę, która jest najstarsza. Mouth? Mouth. Mandisę, która jest najstarsza, i Nabi. One są siostrami, przyjechały do nas z zoo we Frankfurcie. Jest jeszcze Zola. Zola w tym roku będzie miała 6 lat i urodziła się u nas we Wrocławiu. Jest jeszcze właśnie ten mały, niesforny kotik, czyli Zuri. Zuri jest naszym najmłodszym kotikiem. Urodziła się w zeszłym roku, 17 czerwca. I tak jak wszystkie kotiki, ona również uczestniczy w tym treningu, ale dopiero się go uczy, dlatego właśnie jest taka niesforna.
Czteroletnia Laura pyta, ile lat żyją kotiki?
No w zoo kotiki żyją nawet do 30 lat. W naturze oczywiście troszeczkę mniej, dlatego że tam czyhają na nie również drapieżniki, takie jak na przykład rekiny albo orki. No a w zoo potrafią nawet do 30 lat dożyć. Najstarsza u nas jest Mandisa, ma 14 lat, czyli powiedzmy, że jest w kwiecie wieku.
A kto pływa szybciej, foki czy kotiki?
Jeżeli chodzi o prędkość, jaką potrafią rozwinąć, jest ona bardzo podobna. Waha się od 25 do maksymalnie 35 km na godzinę. Jednak jeżeli chodzi o prędkość, ona jest bardzo podobna w zależności po prostu od tego, czy zwierzęta gonią ofiarę, czy po prostu uciekają przed drapieżnikami. Mniej więcej poruszają się te zwierzęta pod wodą od 25 do maksymalnie 35 km, jednak no, w zależności po prostu od sytuacji. Ciężko stwierdzić, kto pod wodą jest szybszy. No zobacz.
Świetnie potrafią nurkować.
Mała Bianka pyta, czy kotiki są gatunkiem zagrożonym.
Nie, one nie są akurat mocno zagrożone. W Polsce wyłącznie we Wrocławiu, w naszym zoo. Ich status jest LC według Czerwonej Listy Zagrożonych Zwierząt. To oznacza, że są niskiego ryzyka zagrożenia wyginięciem. Natomiast ich największym problemem jest plastik, którego jest coraz więcej w oceanach i takie młode zwierzęta mogą czasami je pomylić z tym, na co polują. Dlatego tutaj też nasz apel, żebyśmy prowadzili segregację i żeby te śmieci nie lądowały gdzieś w rzekach i w morzach, później w oceanach.
Weronika i Milenka pytają, jak odróżnić chłopaka kotika od dziewczyny.
Dorosłe samce kotika są najczęściej dużo większe i dużo cięższe niż samice. Mają też taki charakterystyczny, jakby wyższe trochę czoło, taki, no nie wiem, można powiedzieć melon i też taką grzywę na grzbiecie i na szyi. Takie dłuższe, gęstsze włosy.
One z daleka mogą się wydawać, że są takie obślizłe, natomiast one mają sierść świetnie izolującą właśnie od zimna i taki kotik, zobaczcie, jak teraz tutaj Milena nastroszy naszą samiczkę i świetnie izoluje i tak naprawdę ta woda nigdy nie dociera do skóry tego zwierzaka i ona może sobie radzić nawet w takiej lodowatej, zimnej wodzie, a tam, gdzie one występują w naturze, jest bardzo zimno.
Mamy też pytanie o kolor oczu. Jaki kolor mają kotiki i czy widzą kolory?
Kolor oczu u kotików jest ciemnoorzechowy, tak jest naturalny. Oczywiście jak zwierzę jest albinotyczne, no to wtedy ma inną tą tęczówkę bladoróżową lub jeżeli inne wariacje kolorystyczne, no to wtedy może mieć nawet niebieską, ale taką podstawową u tego gatunku jest ciemnoorzechowy. Jeżeli chodzi o widoczność kolorów, prawdopodobnie nie widzą one koloru czerwonego, jednak nie jest to do końca zbadane. Zola idzie.
Chodź, Zolu.
Pomachaj! Dobrze. Język.
A kto to do nas dołączył?
To jest Zola, o której opowiadał Patryk. Zola ma 6 lat i urodziła się tutaj w naszym zoo. Zna bardzo dużo komend i lubi właśnie trenować.
Dużo dzieciaków pyta, w co najbardziej lubią się bawić kotiki. Czy one się bawią?
Te zwierzęta w naturze bardzo obserwuje się właśnie, że często podrzucają różne przedmioty, kręcą się wokół nich i to można przypominać nam ludziom zabawę. Wykorzystują do tego kamienie, wodorosty. Młode zwierzęta w szczególności to robią, starsze trochę rzadziej. My tutaj dla naszych zwierząt wymyślamy bardzo różne ćwiczenia oraz metody zajmowania czasu. Nazywa się to wzbogaceniem środowiska, czyli po angielsku enrichmentem. I my jako opiekunowie staramy się być jak najbardziej kreatywni, wymyślać różnego rodzaju enrichment, które aktywizuje nasze zwierzęta fizycznie oraz mentalnie. Nasze zwierzęta tutaj głównie bawią się na przykład baniakami, z których muszą wyciągnąć ryby. Jak jest ciepło, dostają lody. Jeszcze oczywiście projektujemy różnego rodzaju zabawki, wykorzystujemy do tego materiały bezpieczne dla naszych zwierząt. I dzięki temu obserwujemy właśnie, że młodsze zwierzęta, czyli Zuri i Zola, lubią się właśnie tam tym interesować.
Kolejne pytanie. Jak kotiki śpią? W wodzie czy na brzegu?
Coś teraz ty?
Obojętnie. Kotiki potrafią spać zarówno w wodzie, jak i na lądzie. Bardzo często sobie drzemią tutaj gdzieś na skałach, ale posiadają też taką zdolność, którą dzielą z innymi ssakami morskimi, czyli potrafią odpoczywać różnymi półkulami mózgu. Kiedy jedna odpoczywa, kiedy drzemią sobie w wodzie, to druga zachowuje aktywność i wtedy dzięki temu one na przykład mogą być czujne, uważać, czy żaden drapieżnik ich nie zaskoczy. Nawet w zoo, mimo tego, że przecież nie mają tutaj żadnych drapieżników i nie znają ich, to zachowują jakby tą umiejętność. Można to zobaczyć na przykład, kiedy po godzinie 12 Nelson bardzo często ucina sobie drzemkę przy szybach właśnie ekspozycyjnych, to wtedy co jakiś czas wystawia nos po pierwsze, żeby pobrać powietrze, a po drugie właśnie co jakiś czas zerka, czy wszystko jest ok wokół niego.
Laura, 10-letnia, pyta, czy Zola mogłaby wykonać jakąś sztuczkę. Czy nasze zwierzęta wykonują sztuczki?
Robimy z nimi tutaj taki trening, który czasami się wydaje może śmieszny i wygląda, jakby to były sztuczki, ale tak naprawdę najważniejsze jest to, że dzięki temu treningowi jesteśmy z nimi w bliskim kontakcie bez jakiegoś stresu dla nich, dlatego że to są jednak dzikie zwierzęta i one nie są oswojone tak jak pies i kot. I jeśli nie ma takiej potrzeby, to raczej nie szukają specjalnie z nami kontaktu, a tak dzięki temu treningowi możemy na przykład dokładnie obejrzeć sobie płetwy kotików, czy w ogóle flipper, czy w ogóle całe ciało, sierść, pysk, jak wygląda uzębienie, czy nawet akurat Zola bardzo nie lubi, jak się ją dotyka w uszy. Ale możemy też na przykład je położyć i tak, żeby zobaczyć sobie dokładnie brzuch. Nawet nasze samice kotika Mandisa i Nabi miały wykonywane USG dzięki temu, kiedy były w ciąży. Natomiast też potrafią robić parę śmiesznych rzeczy, dlatego że są one zgodne z ich naturalnymi zachowaniami, czyli nie jest to nic, to nie jest tresura, tak jak w cyrku, i która polega tylko na tym, że jest śmiesznie, tylko na przykład akurat jeśli chodzi o to klaskanie, to Milena kiedyś trenowała z Zolą i zauważyła, że Zola w ten sposób się zachowuje, że sobie sama klaska i po prostu wzmocniła jej nagrodami to zachowanie i dzięki temu ona w ten sposób da tak. Kis. Dużo.
Mamy też bardzo ciekawe pytanie. W jaki sposób chronione są oczy kotika? Czy mają jakąś powiekę?
Jeżeli chodzi o taką ochronę biologiczną, jaką same zwierzęta mają, no to oczywiście jak widać mają powieki, potrafią zamknąć oczy, natomiast ich kanaliki łzowe produkują specjalny rodzaj taki, no nie łez, tylko wydzielinę, która na suchym lądzie, kiedy zwierzęta odpoczywają i wysychają całkowicie, można zauważyć, że z oczu kotików cieknie tam jakaś rzecz i wygląda, jakby płakały, tak? Natomiast oczywiście one nie płaczą, tylko ta wydzielina chroni ich oczy przed promieniami, no, skutkami właśnie promieniowania UV. No i to.
Pojawiło się kolejne pytanie, czy kotiki potrafią być niebezpieczne dla człowieka?
No, oczywiście są to drapieżniki i my jako opiekunowie mamy świadomość tego, że gdyby coś się no, tam im nie poczułyby się zagrożone lub robilibyśmy coś, co im się no, nie podoba, no to mogłyby no, być wobec nas no, niebezpieczne i my jako opiekunowie mamy tę świadomość. Codziennie pracujemy z naszymi zwierzętami, aby były przyzwyczajone do pewnych zabiegów i do naszej obecności. Natomiast prawda jest taka, że no, tak jak już to wielokrotnie wspomniano, to nie są zwierzęta oswojone i nie są to takie psy, że będą one właśnie nam w pełni podatne i musimy liczyć się z tym, że są po prostu niebezpieczne.
Piotr pyta, jak duży dom kotiki mają tutaj we Wrocławiu. Na pewno chodzi pewnie o wielkość basenu.
Basen ma pojemność 2,5 miliona litrów wody, więc jest no, całkiem spory. Głębokość tego basenu to 4,5 metra, więc też jest imponujący jak na standardy hodowli tych zwierząt. I myślę, że dla naszego stada są bardzo wygodni i wystarczający. Poza tym basenem mają oczywiście jeszcze baseny zapleczowe, w których jest słonawa woda i ciemnia i właśnie one pomagają nam również w profilaktyce ochrony oczu właśnie naszych zwierząt. Więc mają jeszcze poza tymi basenami dostęp do okulnika i suchych boksów.
Roxana jeszcze też pyta. Oj, gdzieś mi to uciekło, momencik. Aha, czy zmieniają kolor jak wyschną, czy inaczej wyglądają?
Tak, tutaj wydają nam się takie ciemniejsze, natomiast kiedy są suche, przypominają zwierzęta takie kremowe, jasnobrązowe, więc faktycznie jak są suche, czasami można nawet z daleka nie rozpoznać, który kotik jest który. No poza samcem, którego futro jest czarne, tak. I jest też większy.
A jak wysoko skaczą kotiki?
No to może Patryk zaprezentuje, jak Zola na lądzie skacze.
No w wodzie też potrafią wysoko, nawet na 2 metry.
Znowu hop. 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 Zola, hop. Dobrze. Chodź tu.
Mandzia, chodź.
Zostań, Zolu.
Chcesz się pocałować? Dobrze, proszę. No dobrze.
Zola, kiss? Kiss?
Zostań.
Nie wiem, czy nie obrudziło.
Zostań. Okej. Tutaj nic. Wszystko w porządku.
Nie bój się, Zolu. Spoko, spoko.
Widzicie? Ostrożnie.
W tamtym tygodniu było zadanie do narysowania. Trzeba było narysować jakieś zwierzę z naszego dziecińca. Dzisiaj natomiast kolejna praca domowa dla wszystkich miłośników kotików, całego zoo. To plakat. Trzeba będzie stworzyć plakat, na którym będzie pokazane, czym się różni foka od kotika.
Dobrze. Flipper?
Język.
Bardzo ładnie. Flipper? Dobrze.
Powtórz jeszcze raz, Zola.
Mał.
Zadanie, powtórzę jeszcze raz, to stworzyć plakat, w którym jest pokazane, czym się różni foka od kotika, czyli od uchatki.
Dobrze. Down.
I zachęcamy, żebyście później w komentarzu będzie pokazany link, gdzie dokładnie wysyłać tę pracę. Technika dowolna oczywiście.
Głos. Dobrze.
Zostań.
Tutaj masz. No.
Zostań.
Dziękujemy Wam serdecznie za to, że połączyliście się z naszym fanpage'em, że obserwowaliście dzisiejszy odcinek.
Zostań.
Następny będzie w piątek o 12:00 z małpami. Także zostańcie w domu i do zobaczenia.
Pomachaj, Zola, Zola, Zola.
Nie wstydź się.
Zola, pomachaj. Zolu, pomachaj. Pomachaj. Pomachaj.
Zawstydziła się.
No, wstydzi się. Ojej.
Zola.